Witam. Dzisiejsza moja audycja jest poświęcona Legii Warszawa, a konkretnie tematowi związanemu z występami Legii w Ekstraklasie, europejskich pucharach, no i tej otoczce, która wytworzyła się w ostatnich tygodniach. Zapraszam. Zacznę od tego, że Legia Warszawa sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi rozpoczęła tak standardowo, jak na polski klub przystało, czyli męczarnie zarówno na polskim podwórku, jak i na europejskich salonach. Co prawda z Ligą Mistrzów nie wyszło piłkarzom Czesława Michniewicza, no bo odpadli z Dynamem Zagrzeb, no ale później już zagrali ze Slavią Praga, która w poprzednim sezonie Ligi Europy zaszła dość daleko w fazie pucharowej, więc udało się legionistom awansować do Ligi Europy, gdzie spotkali się z takimi drużynami jak Spartak Moskwa, Leicester City i Napoli. Jesień warszawskiej Legii przypomina trochę jesień zeszłoroczną, kiedy to Lech Poznań grał w europejskich pucharach. Co prawda Kolejorz trochę miał jakby ubitą tą Ligę Europy, gdyż ze względów na pandemię eliminacje wyglądały tak, że tylko jeden mecz był rozgrywany, ale przeszli jak burza, weszli do fazy grupowej i w tej fazie grupowej już zaczęło widać to, że drużyna nie jest zbyt dobrze przygotowana do sezonu. Zaczęli mieć problemy fizyczne, było widać, że odstają. Nie tylko to było uwidocznione w europejskich pucharach na tle Benfiki, Glasgow Rangers czy Standardu Liège, ale również w Ekstraklasie. Piłkarze poznańskiego klubu mieli problemy, żeby nawet wygrać u siebie z Podbeskidziem Bielsko-Biała. W efekcie przegrali tam to spotkanie. No i to samo można powiedzieć w tym przypadku o Legii Warszawa, bo po tym jak przeszli tą Slavię Praga. W pierwszym meczu zagrali w Moskwie ze Spartakiem Moskwa, no i co prawda wygrali to spotkanie jeden do zera, ale były momenty takie, że to Spartak mógł to spotkanie wygrać. Później yy, zagrali z ekipą Leicester City. Dosyć szczęśliwie wygrali również jeden do zera, ale to drużyna z Anglii przeważała. Dopiero starcia z Napoli pokazały, że Legia nie jest wcale taka mocna, jak się wydawało.
A na polskim podwórku wyglądało to jeszcze gorzej. Do tej pory Legia rozegrała piętnaście spotkań, ma jeszcze jeden mecz zaległy. I w dotychczasowych grach wygrali tylko cztery mecze, przegrali jedenaście. No, no, no naprawdę, no, to, to co mieliśmy do, do czynienia z, w zeszłym roku z Lechem Poznań, no to w jeszcze gorszym stopniu pokazało się na tle Legii. Zarówno prezes warszawskiego klubu Dariusz Miodulski, trener drużyny Czesław Michniewicz, jak i media i kibice no widzieli, że jest coraz gorzej. No i poleciały e, głowy. No i e, oczywiście ofiarą został tego wszystkiego Czesław Michniewicz, który e, stracił posadę szkoleniowca e, warszawskiego klubu. No i to tak troszeczkę, no, mi się wydaje, że on jakby został ko- kozłem ofiarnym. Nie wiem, niektórzy krytycznie oceniali Legię Czesława Michniewicza, niektórzy nie chcieli w ogóle, żeby on zostawał trenerem tej drużyny, gdyż w przeszłości prowadził Polonię Warszawa, czy właśnie Lecha Poznań. Ale dla mnie to akurat była dziwna sytuacja, że zgodził się przyjąć ofertę Legii Warszawa, kiedy prowadził jeszcze kadrę do lat dwudziestu jeden w Polskim Związku Piłki Nożnej. No ale taką decyzję podjął, P Z P N go puścił. No i mógł ten swój projekt w Legii tworzyć. Aczkolwiek pojawiały się informacje, że tak do końca nie jest, bo sam się skarżył, że nie dostaje takich zawodników, jakich by chciał, że ma, ma narzuconych, że się dowiadywał z dnia na dzień, że tu jakiś piłkarz przyjeżdża i będzie trenował w jego klubie. No i chciał na przykład dwóch doświadczonych bramkarzy, żeby dwóch innych młodych wychowanków mogło się przy nich szkolić, no ale takiej opcji nie otrzymał. No i stracił posadę, a jego następcą został trener rezerw Marek Gołębiewski. Wydaje mi się, że Marek Gołębiewski popełnił duży błąd, przyjmując ofertę poprowadzenia pierwszego zespołu. W rezerwach jako tako mu szło, Nabierał jakby doświadczenia, a tu nagle przyszedł do szatni pierwszego zespołu i mam wrażenie, że troszeczkę się jakby zagalopował z tym przyjęciem pierwszej ekipy, bo już chciał od razu wszystko zmieniać, już tam chciał wszystko, wszystko z czystą kartą rozpocząć każdego zawodnika, no bo chodziły różne pogłoski, że piłkarze sobie no, imprezują, w szczególności po zwycięstwie z Leicester. Źle to wyglądało, bo kadra potem była uszczuplona na mecz ligowy z Piastem. No i wydaje mi się, że trener Gołębiewski tak trochę za bardzo zachojrakował i a, poradzi sobie, wszystko tam poukłada, drużyna będzie grała jak ta lala. A w efekcie było tak samo, a może nawet i jeszcze gorzej. Zwycięstwa, czy to w Pucharze Polski z Motorem Lublin, czy w Ekstraklasie z Jagiellonią Białystok nie dawały żadnego pozytywnego oddźwięku, bo następne mecze Legia i tak przegrywała. Na dodatek no, wyszło, że tam dyrektor sportowy klubu Radosław Kozłowski, Kucharski, przepraszam, no nie do końca spełnia się w tych, w roli dyrektora sportowego. A jeszcze na domiar tego, kiedy był mecz Leicester-Legia Warszawa, to kilka godzin przed tym spotkaniem pojawił się wywiad z trenerem, przepraszam, z prezesem Dariuszem Miodulskim, który tak jakby oznajmił, że trener Gołębiewski no, nie jest na stałe, że to będzie taki tymczasowy trener, że chce ściągnąć do siebie Marka Papszuna z Rakowa Częstochowa, przez co widać było już po, po reakcji samego trenera Gołębiewskiego, że no niezbyt dobrze przyjął to, to zachowanie prezesa. Media również zauważyły, że tak, w takim momencie nie powinien w ogóle takiego wywiadu udzielać, taki wywiad nie powinien w ogóle wychodzić na, na światło dzienne, ale no, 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 co, no co poradzić, no jak Legia ma od kilku lat bałagan na ławce rezerwo-, ławce trenerskiej, no to prezes zamiast gasić ten pożar, to jeszcze dolewa benzyny. Marek Gołębiewski wie, że za długo już nie poprowadzi tej Legii. Możliwe, że już zimą będzie zmiana trenera.
I może przyjdzie wspomniany Marek Papszun, chociaż z nim no to jest taka sytuacja, że on ma cały czas ważny kontrakt z Rakowem Częstochowa. Projekt w Częstochowie no, prezentuje się dosyć solidnie. Od lat jest to wszystko konstruowane tak, jak chce prezes Świerczewski, tak jak chce sam trener Marek Papszun. Ale e, sytuacja, kiedy to prezes Miodulski wspomniał o Papszunie, że chciałby go w Legii, sprawiła, że troszeczkę jakby ta drużyna z Częstochowy zaczęła gorzej się prezentować na ligowych boiskach. No i mm, trochę jakby no, zrobił Papszunowi pod górkę, bo no teraz ma facet problem, czy przedłużyć kontrakt, bo ma, ma kontrakt na stole, czy przedłużyć kontrakt z Rakowem, czy jednak go nie przedłużać i do końca sezonu zostać w Częstochowie i od lipca przyjść do Warszawy, czy może już zimą zamienić kluby. No, sam zainteresowany w programie Liga Plus Ekstra powiedział, że po, po rundzie jesiennej podejmie decyzję co ze swoją przyszłością. No, gdybym był na jego miejscu, to ja bym się do Legii nie pchał, bo patrząc, jak to wszystko wygląda w przeszłości, jak, jakie decyzje mogli podejmować poprzednicy Czesława Michniewicza, no to Marek Papszun by musiał mieć naprawdę ogromny, o, ogromny kredyt zaufania, ogromne pole manewru, żeby móc z, zrobić to, co zrobił w Częstochowie. No bo tak, no to będzie kolejnym po prostu trenerem, który przyjdzie na parę miesięcy do Warszawy, no i straci swoją dotychczasową renomę. Dariusz Miodulski, chcąc jakby zachęcić Marka Papszuna do zmiany barw, sprowadził już do Warszawy Pawła Tomczyka, który do tej pory był w Częstochowie. Teraz będzie jako wicedyrektor sportowy wspomagał Radosława Kucharskiego w pracy dyrektora sportowego. No, w Częstochowie to wyszło. No, zobaczymy, czy współpraca obu panów da jakieś korzyści drużynie Legii Warszawa. No, wydaje mi się, że jeśli Legia nie da rady ściągnąć Marka Papszuna do siebie, to no, kto może go zastąpić? Kto, kto może być innym kandydatem do roli szkoleniowca mistrza Polski?
No jest paru wolnych z trenerów na polskim rynku. Najbardziej bym zdecydował się na mojego imiennika Leszka Ojrzyńskiego. Pracował co prawda w mniej renomowanych klubach niż Legia Warszawa, ale facet ma po prostu podejście do piłkarzy, potrafi jakoś z takich drużyn, które są w kryzysie, wyciskać jak najwięcej. No i wydaje mi się, że gdyby on przyszedł do Legii, żeby ratować to, co jeszcze zostało, tą ekstraklasę, żeby Legia nie spadła do pierwszej ligi, no i żeby jak najdalej zaszła w Pucharze Polski, żeby móc w przyszłości myśleć o występach w europejskich pucharach, no to Leszek Ojrzyński byłby jakby idealnym kandydatem do tego, żeby prowadzić zespół. Tylko że nie wiem, czy on by się zgodził na to, żeby być trenerem tymczasowym, bo to jednak człowiek, który no ma, ma już potężnie rozbudowane C V, ma dużą wiedzę na temat piłki nożnej, no potrafi, potrafi jakoś te zespoły swoje doprowadzić do poprawy, no to czy on by dał radę tak w parę miesięcy to wszystko ogarnąć? No chyba mało który mógłby to zrobić. Jakiś czas temu na Facebooku czy na Twitterze powstały takie, taka, powstała taka opcja pokoje. No i w, we wtorek siódmego grudnia na Twitterze miał miejsce pokój Legia Talk, w którym kibice rozmawiali o przyszłości Legii. Włączył się do tego prezes Dariusz Miodulski. No wydaje mi się, że tak z tego, co czytałem, czy to na portalu Weszło, czy na, w komentarzach na Twitterze niektórych użytkowników, w tym mojego znajomego, no to za bardzo tej atmosfery jakby nie uspokoił Dariusz Miodulski. Ciągle, no, wydaje się, że ciągle w błędnym kole znajduje się to, co on chce zrobić. No niby ochrzania, czy tam opieprza, nie wiem jak to tam określić, tego Radosława Kucharskiego, dyrektora sportowego.
No ale skoro tak robi, no to jakoś tych efektów na razie nie widać. Co, co tu jeszcze? No, że dziewięćdziesiąt procent winy tego, jak wygląda obecna Legia, to jest wina dotychczasowego sztabu szkoleniowego, czyli Czesława Michniewicza i jego ludzi. No, sam Czesław Michniewicz no, musi milczeć do końca czerwca. Na ten temat się na razie nie wypowiadał, tylko napisał, że komuś się ulało. No, też ciągle Dariusz Miodulski, który jeszcze kilka miesięcy temu nie wyobrażał sobie Marka Papszuna w Legii, ciągle jakby liczy na to, że po tym, co powiedział w Liga Plus Ekstra, to, że przyjdzie do tej Legii, że, że jakby uratuje ten klub, no ale moim zdaniem, jeśli od czegoś trzeba zacząć ratowanie klubu, to chyba od zmiany prezesa, bo jednak są w, w Ekstraklasie lepsi lub gorsi prezesi, no ale no, no Dariusz Miodulski za bardzo no nie może się odnaleźć, mimo że już kilka lat jest tym prezesem, nie może się odnaleźć. On jest jakby większościowym udziałowcem w klubie i moim zdaniem, chociaż no nie, nie żyję w Warszawie, nie jestem jakimś tam wielkim kibicem Legii, obserwuję tą drużynę w europejskich pucharach, w Ekstraklasie. Komentowałem również spotkania Ligi Europy czy Pucharze Polski w przeszłości na moim kanale, ale wydaje mi się, że on powinien się po prostu usunąć w cień, być takim normalnym właścicielem, a kogoś bardziej kompetentnego do tej roli prezesa zatrudnić, niż sam się w to bawić, bo ma już dużo siwych włosów na głowie, a patrząc na to, jakie on nieraz na miny strzelał, kiedy Legia przegrywała, no to jeszcze tych włosów siwych może sobie dorobić takim prezesowaniem. Trudno mi powiedzieć, jaka może być przyszłość Legii Warszawa. Jeśli chodzi o Ekstraklasę, no to na osiemnaście drużyn zajmują szesnastą pozycję, mają dwanaście punktów, tyle samo co siedemnasta Warta Poznań i osiemnasty Górnik Łęczna. Natomiast w Lidze Europy w najbliższy czwartek, dziewiątego grudnia, zagrają ostatni mecz fazy grupowej ze Spartakiem Moskwa. Mają w tym momencie czwartą lokatę, mają sześć punktów po tych dwóch pierwszych kolejkach.
No i jeśli wygrają ze Spartakiem Moskwa, to zagrają w Lidze Europy w fazie pucharowej, konkretnie w jednej szesnastej finału. Jeśli jednak no, nie uda się Legii wygrać, no to zostaje im y, odpadnięcie z europejskich pucharów. No, chciałbym na wiosnę zobaczyć y, Legię Warszawa w fazie pucharowej, a, aczkolwiek y, te wiosny zawsze kiepsko wyglądały w wykonaniu polskich drużyn, nawet na tle rywala w zasięgu, więc no, z jednej strony bym się cieszył, ale z drugiej no, już byłoby wiadomo z góry, że Legia za daleko nie zajdzie w fazie pucharowej. No ale to też dużo zależy od tego, jaka, jak się potoczy zima. Tutaj to, to też warto zaznaczyć. No na razie no, Legia ma no, trudny orzech do zgryzienia. No, Dariusz Miodulski e, musiał po prostu e, przestać e, się pchać do wywiadów, e, żeby zarówno Marek Gołębiewski, jak i Marek Papszun mogli spokojnie wykonywać swoje obowiązki. No, czeka Legię bardzo trudny czas, jeszcze trudniejszy niż do tej pory. No, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że oglądaliście mój, moje wystąpienie dotyczące mistrza Polski, Legii Warszawa. No, zapraszam Was tradycyjnie na mój kanał na YouTubie, gdzie będą jakieś kolejne moje aktywności udostępnione, również na Facebooka, gdzie najprędzej możecie dowiedzieć się, co w trawie świszczy. To wszystko na dziś. Za uwagę dziękuję. Leszek Grabowski. Do zobaczenia.